Bonjour Gloria.
Cześć, jak się masz?
Oui, très bien.
Dobrze, a ty? Świetnie. Co chcesz kupić?
Euh, oui, je viens acheter Roquefort et un peu d'endive pour ma salade.
Przyszłam po ser Roquefort i może wezmę jeszcze cykorię do sałatki.
Kupujemy ser Roquefort. To jest ser, który jest jednym z najstarszych serów. Jest takim zwanym królem serów. Specjalnie dojrzewa w jaskiniach wapiennych Roquefort-sur-Soulzon. Sprzyja to powstaniu szlachetnej pleśni. <laughs> Penicilliny Roquefort. Nie wiem, dlaczego tak <laughs> bardzo mój organizm go polubił. Jest bardzo smaczny, ma taki wyrazisty smak, ma aksamitną konsystencję. Jakoś szczególnie podpasował mojemu podniebieniu. Jajeczka. Świeże, z rana. Może trochę cebuli. Robię tutaj zakupy raz w tygodniu, w sobotę. Zazwyczaj po prostu na cały tydzień. Teraz mielę kawę. Także mamy świeżo zmieloną kawę. Jest przepyszna. Marzenie. Ach, spróbujcie. <laughs>
Bah, Felicia est une cliente euh, fidèle.
Felicja często robi u mnie zakupy.
Je lui ai montré des dessins de ma fille.
Kiedyś przy okazji pokazałam jej kilka rysunków mojej córki i zapytałam, co o tym myśli.
J'ai dit, ouais, qu'est-ce que t'en penses? Et elle m'a dit, ah oui, ta fille, euh, elle a un petit truc.
Odpowiedziała, no tak, twoja córka ma to coś.
Et, et du coup, c'est comme ça que tu as pu donner des cours à ma fille.
Od tamtej pory daję jej lekcje malarstwa.
Une espèce d'échange.
Myślę, że mamy ze sobą wiele wspólnego.
Ouais, je pense qu'on a plein de points en commun.
Donc, moi, j'ai besoin d'une salade pour euh, faire euh, salade avec Roquefort.
Do mojej sałatki będę potrzebowała ser Roquefort i trochę cykorii.
Mais je ramène mes propres...
T'en veux combien?
Je veux cinq.
Ile chcesz? Myślę, że pięć. Proszę bardzo. Ocet balsamiczny?
Euh, vinaigre balsamique.
Tak.
Ouais. Ça va?
Bah, du coup, avant, euh, j'étais modéliste. Donc, euh, je travaillais euh, dans des grandes maisons.
Kiedyś byłam krawcową.
Donc, j'ai fait, j'ai fait Hermès, euh, Saint-Laurent, euh, Céline, Balenciaga.
Pracowałam w dużych domach mody, między innymi w Hermès i w Saint Laurent, Céline, Balenciaga.
Et puis, au fur et à mesure euh, ben, de l'avancée euh, du monde de la mode, en fait, on travaillait de plus en plus vite, avec des rythmes effrénés.
Potem wraz z rozwojem świata mody pracowaliśmy coraz szybciej i szybciej. To było szaleństwo. W pewnym momencie nie współgrało to już z moimi przekonaniami, zwłaszcza w odniesieniu do globalnego ocieplenia.
Et en fait, ça collait plus avec mes valeurs, euh, surtout par rapport au réchauffement climatique.